Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pomnik Smolensk kropka p l. Rozmawiamy dzisiaj z panią Zuzanną Kurtyką. Pani Zuzanno, prosiłbym o... Znaczy najpierw pogratuluję bardzo dobrego wystąpienia, zresztą owacje były na stojąco, więc nikt nie ma wątpliwości. Chciałbym, żeby pani skomentowała, co było dzisiaj najważniejsze podczas całego tego publicznego wysłuchania i co na pani zrobiło największe wrażenie, merytoryczne jakieś uwagi swoje, jeśli można.
Przede wszystkim ogrom przedstawionego materiału. Myślę, że to jest rzecz, która jest niepowtarzalna w sumie, bo dostaliśmy przekaz tylu różnych faktów, że sądzę, że na razie jest chyba trochę za wcześnie na podsumowanie. Natomiast wymaga to wszystko dopracowania, przemyślenia po raz kolejny, zastanowienia się nad całością. Przekaz taki ogólny jest bardzo smutny. Świadczy o tym, że nas po prostu od samego początku, nas rodziny od dziesiątego kwietnia okłamywano i to niejednokrotnie były to kłamstwa prosto w oczy.
Mhm. A jak pani skomentuje to, że wyniki zespołu parlamentarnego wskazują na udział osób trzecich, a prokuratura już dość dawno zrezygnowała z badania tego wątku?
Nie jestem przekonana do końca, czy zrezygnowała. W każdym razie były takie wypowiedzi prasowe, wypowiedzi medialne, ale nauczona jestem już doświadczeniem, że potem ta osoba, która w ten sposób się wypowiada, nie przypomina sobie takich wypowiedzi. Na piśmie nie dostałam takiego oświadczenia prokuratury jako strona pokrzywdzona, więc ja rozumiem, że były to tylko takie głosy pod publiczkę i zbieranie sobie punktów u, w obozie aktualnie rządzących. Myślę, że dopóki nie zakończone zostanie śledztwo, nie wolno nikomu, kto szanuje siebie samego, wysnuwać wniosków już a priori decydujących o, o no, wniosków, wniosków podsumowujących to śledztwo. Na pewno nie powinna tego robić również, a przede wszystkim właściwie szczególnie prokuratura.
I ostatnie pytanie, pani Zuzanno, bo są sprzeczne doniesienia. Ja robiłem wywiad z panią Małgorzatą Wasserman, która twierdzi, że prokuratura nie bada tego filmu jeden czterdzieści trzy, twierdząc, że jest to jakaś kopia. Natomiast dzisiaj mówiono zupełnie coś innego. Mówiono, że jest to oryginał, że strzały są oryginalne. Jak to jest z tym filmem?
No, jest dokładnie tak, jak mówiono dzisiaj. Dokładnie tak.
Aha.
I prokuratura sama stwierdziła, że jest, nie jest to żadna kopia, jest to materiał oryginalny.
Mhm.
To, co, mi się, co się mnie udało dowiedzieć od prokuratury, oprócz tego, że rzeczywiście nie ma woli badania tego filmu, to jest ewidentnie fakt, że jest to niepodważalne, niepodważalne jest oryginalne pochodzenie tego filmu.
Mhm. Dobrze, to dziękuję bardzo. W takim razie życzę udanego lotu i proszę nie rozłączać, tak? Dziękuję.
Mm, dziękuję.
Dziękuję.